Starsi ludzie. Co sprawia, że młodsi ludzie są atrakcyjni? Słyszałam, że młodzi ludzie przyciągają starszych po prostu dlatego, że, wiecie, młodość jest naturalnie atrakcyjna i bla bla, ale nigdy w życiu nie zwróciłam uwagi na starszych mężczyzn. Nigdy. Max był o 4 lata starszy, kiedy miałam nieco ponad 20 lat. Ludzie, których przyciągam, są często młodsi ode mnie, a zaczęło się to w liceum. Jakieś 80% z nich jest młodszych. W liceum byłam o 3 do 4 lat młodsza, teraz, po 40, jestem o 8 do 20 lat młodsza. Zawsze byłam bardzo pewna siebie i powiedziałabym, że miałam nieco dominujący wygląd, co wszyscy faceci wskazują jako jedną z moich najbardziej atrakcyjnych cech. Więc przypuszczam, że to nie fakt, że młodsze kobiety i mężczyźni są same w sobie młodsze, przyciąga starszych mężczyzn lub kobiety, ale raczej coś, co sprawia, że wyglądają na coś przeciwnego, kruchych i wrażliwych, niedoświadczonych.